Witam serdecznie w tym krótkim poradniku, w którym pokażę, w jaki sposób za pomocą skryptu PHP można się połączyć z bazą MySQL-ową. W tym celu odpalę sobie przeglądarkę internetową. W moim przypadku będzie to Mozilla Firefox 6. Połączę się z lokalnym serwerem WWW za pomocą polecenia localhost. Ja korzystam z XAMPPa. Połączę się z lokalnym adminem i stworzę sobie bazę danych. Przechodzę do zakładki bazy danych. W polu utwórz nową bazę wpiszę sobie bd od baza danych, podkreślenie test. Klikam w utwórz. W tym okienku mogę śledzić, za pomocą jakich poleceń wszystko zostaje tworzone, czyli tutaj została stworzona baza danych o nazwie bd podkreślenie test za pomocą komendy create database i automatycznie weszliśmy do tej bazy. Mamy już bazę, ale musimy wejść jeszcze raz do bazy. Klikamy na bazę, klikamy sobie w uprawnienia i klikamy w dodaj nowego użytkownika. W polu nazwa użytkownika wpisujemy dowolną nazwę i do tej nazwy będziemy się odnosić. To będzie nasza nazwa użytkownika. Ja sobie go nazwę user1. W polu host wpisujemy localhost. W polu hasło wpisujemy hasło. W moim przypadku ja wpiszę haslo 1. Proszę zwrócić uwagę, dlatego że byliśmy już w bazie danych bd podkreślenie test, program automatycznie zaznaczył opcję przyznanie wszystkich uprawnień do bazy danych bd podkreślenie test. Klikamy w wykonaj. Tak jak mówiłem, w tym okienku na samej górze możemy śledzić, za pomocą jakich komend dany użytkownik został stworzony i jak to wszystko się odbywa, za pomocą jakich komend.
Więc podsumujmy. Stworzyliśmy bazę danych, stworzyliśmy sobie użytkownika. Teraz możemy przystąpić do tworzenia skryptu, który będzie nam się łączył z naszą bazą. Ja pozwoliłem sobie już stworzyć taki skrypt. W moim przypadku to będzie plik 1.php, ale prześledźmy go sobie krok po kroku. Ta linijka otwiera nam skrypt PHP, ona rozpoczyna. Następnie tworzymy sobie zmienną, która będzie odwoływała się do serwera lokalnego i która będzie się odnosiła do użytkownika i do jakiegoś hasła dla tego użytkownika. W naszym przypadku nazwą naszego użytkownika jest user1, więc tutaj wpisujemy sobie w tym miejscu user1, a hasło dla tego użytkownika to haslo 1. Tak odwołujemy się do serwera i do użytkownika i do hasła dla danego użytkownika. Jeżeli wystąpią jakieś błędy, o tym mówi nam ten wiersz. Na ekranie pojawi nam się napis brak połączenia z serwerem MySQL. Jeżeli wszystko będzie w porządku, na ekranie pojawi się komunikat udało się połączyć z serwerem. Kolejny wiersz tworzy nam połączenie z bazą danych o nazwie bd podkreślenie test, czyli tak nazywa się nasza baza, więc tutaj nic nie zmieniamy. Ten parametr znowu, proszę zwrócić uwagę, odnosi się tutaj do tej linijki. Chodzi tutaj o połączenie się z bazą za pomocą danego użytkownika o danym haśle. Następna linijka mówi nam o tym. Jeżeli wystąpią jakieś błędy z połączenia z bazą, proszę wyświetl nam komunikat nie mogę połączyć się z bazą danych. Jeżeli wszystko będzie OK, wyskoczy nam komunikat udało się połączyć z bazą danych. Pod koniec naszego skryptu zamykamy połączenie z bazą poleceniem MySQL close i zamykamy nasz skrypt PHP. Zobaczmy, jak to działa w praktyce.
Przechodzimy z powrotem do naszej przeglądarki internetowej. Otwieramy sobie nowe okno i w nowym oknie wpisujemy coś takiego. Localhost, ukośnik. Wszystko znajduje się w katalogu temp, test, więc do niego muszę się odwołać. W katalogu test znajdują się dwa pliki bd podkreślenie połączenie.php i 1.php. Skrypt 1.php to jest ten skrypt, który przed chwilą widzieliśmy. Wpisując 1.php i wciskając Enter, wywołamy ten skrypt. Proszę zobaczyć, co się stało. Wyskoczyły nam dwie informacje. Udało się połączyć z serwerem i udało się połączyć z bazą danych. Skrypt miał tylko pokazać nam, czy łączymy się z bazą i z serwerem. Wszystko wynikło prawidłowo. I na tym kończymy ten krótki poradnik. W ten sposób za pomocą skryptu PHP i poleceń PHP możemy łączyć się z bazą MySQL-ową. Dziękuję bardzo.